Cześć wszystkim! Dzisiaj zaprezentuję Wam lodówkę Boscha. Bosch, firma niemiecka, lodówka produkowana w Turcji. Przejdźmy do parametrów technicznych. Wysokość 203 cm, szerokość 70, głębokość 67. Jak na No Frosta przystało. Przy lodówce 70 spodziewamy się ogromnego zamrażalnika. Tutaj otrzymujemy jedynie 105 litrów, czyli tak jak w każdej standardowej 60. Natomiast chłodziarka jest ogromna, to jest 330 litrów. Więc tutaj jest duże pole do popisu. Dodatkowo klasa energetyczna A z dwoma plusami. Nie jest ona najwyższa, natomiast lodówka pobiera jedynie 303 kilowatogodziny rocznie. Mamy tutaj oczywiście zastosowany wyświetlacz LEDowy, jak dla mnie w ogóle niepotrzebny. Jest on w pełni dotykowy, natomiast jest to tylko podświetlenie LEDowe plastiku. Nie jest to wyświetlacz LEDowy LCD, jakbyśmy w tej klasie lodówki się spodziewali. Dodatkowo dodam, że powłoka drzwi jest tak zwana anti-fingerprint, czyli nie powinniśmy zostawiać palcy na drzwiach lodówce, ślady palców. Natomiast nie działa to zbyt dobrze, jest ich mniej, natomiast dalej one są widoczne. Dodatkowo dodam, że lodówka jest tak skonstruowana, że możemy w ściance meblowej ją umieścić, czyli zasłonić w pełni te boki i tutaj nic nam nie będzie się grzać i lodówka będzie w pełni funkcjonować. Również mamy bezkolizyjne otwieranie drzwi, czyli drzwi otwierają się na równo ze ścianką boczną, więc możemy dostawić również do ściany bez problemu. I tutaj duży plus dla Boscha, dla zrobienia uchwytu po całej długości, czyli to wytłoczenie jest bardzo wygodne, ponieważ nieważne jak bardzo wysocy jesteśmy, zawsze trafimy w ten otwór, plus do tego nie będziemy łapać za uszczelkę, która nie będzie wyrabiana, jak często bywa w podchwytach w takich lodówkach. Teraz przejdźmy do omawiania wyświetlacza, zobaczmy, co jest w środku, ponieważ też jest kilka ciekawych opcji. Zapraszam. Dobrze, spójrzmy na wyświetlacz. Wyświetlacz po naciśnięciu nam się uruchomi. Jest to podświetlenie białe, łagodne dla oczu, nie rzucające się zbytnio. Po naciśnięciu chłodziarki mamy plus, minus, gdzie zmieniamy temperaturę. I tutaj mamy bardzo fajną funkcję superchłodzenie. Ma to działać w ten sposób, że kiedy idziemy na zakupy, włączamy superchłodzenie, lodówka wychładza się odpowiednio, żeby załadować już nowe zakupy i od razu były one szybko schłodzone. Natomiast działa ona maksymalnie przez 6 godzin, po czym po 6 godzinach wyłącza się, żeby nie zużywać zbyt dużo energii. Zakres temperatur jest to od 2 do 6 stopni Celsjusza i mamy tryb eko, czyli w niektórych lodówkach tak zwany wakacyjny. Tutaj mamy nazwane to eko. Kiedy gdzieś wyjeżdżamy, lodówka nie będzie używana, czyli nie będzie otwierana, nie będzie wpuszczane ciepłe powietrze. Ustawiamy optymalną temperaturę do jak najniższego zużycia energii.
Teraz przejdźmy do zamrażarki. Zamrażarka również ma funkcję supermrożenie. Ma to wpływ na to, kiedy wkładamy nowy produkt i kiedy włączymy funkcję superchłodzenia, supermrożenia, wtedy lodówka będzie na tyle się schłodzi do takiej temperatury, żeby ciepłe produkty nie zaczęły rozmrażać obecnie zamrożonych. Dzięki czemu ma to służyć braku zanikania w jedzeniu zapachu czy smaku. No i oczywiście również funkcja eko. Eko jest tak samo, kiedy wyjeżdżamy, włączamy niskie zużycie energii. Mamy możliwość zablokowania wyświetlacza. Kiedy naciśniemy lock, blokuje nam się automatycznie. Nic tutaj nie zrobimy w tej lodówce, wtedy nie zmienimy żadnej temperatury. Aby to wyłączyć, trzeba przytrzymać chwilę. O, i mamy sygnał dźwiękowy, że opcja została wyłączona. I oczywiście mamy również alarm otwartych drzwi i alarm podwyższającej się temperatury. Będzie to sygnał dźwiękowy, będzie nam lodówka pikać, że rośnie temperatura, coś jest nie tak, lub jeśli nie domknęliśmy drzwi. Będzie to automatycznie widoczne, ponieważ też będzie migała na przykład temperatura, gdzie ona się podwyższa, więc nie pomylimy tego z alarmem otwartych drzwi. Oczywiście ten alarm również możemy wyłączyć. Przejdźmy teraz do środka lodówki, bo tam jest dość ciekawa funkcja, o której chciałbym powiedzieć i zapytać Was, czy macie z taką funkcją lodówkę i czy ona dobrze działa. Zapraszam. Dobrze, spójrzmy na środek. Przede wszystkim lodówka oczywiście z systemem NoFrost, MultiAirflow. O, wyłączmy alarm otwartych drzwi. Pyk. Już go nie ma. MultiAirflow, co to znaczy? Obiew 360 stopni, żeby każda półka była odpowiednio schłodzona. Mamy wyposażenie oświetlenia LEDowe. Tutaj od góry jedna. Nie mamy potrójnych, poczwórnych. Jedno podświetlenie LEDowe. Trzy półki w pełni regulowane, bo mamy regulację raz, dwa stopnie, jeszcze możemy zmniejszyć. Na butelki również półkę mamy. Dodatkowo mamy komorę VitaFresh, która jest na warzywa. One powinny być dłużej tutaj świeże, nie więdnąć tak szybko. I mamy dwie połówki regulowane, to tak zwana komora 0. Bosch również na swojej stronie umieścił, że to jest temperatura najbliższa zeru. On nie zapewnia, że tam jest zero totalne, tylko najbliższa zeru. I ta komora ma bardzo dobre ustawienie, ponieważ ma ona z tyłu. W tym miejscu mamy ustawienie, czy chcemy bardzo chłodno, średnio, czy chłodno.
Więc tutaj jak najbardziej pełną dozę regulacji mamy. W tej szufladzie również mamy regulację wilgotności. Przesuwamy tutaj, czy mniejsza, większa wilgotność, żeby te warzywa były dłużej świeże. Oczywiście na dole mamy trzy półki, tak jak powiedziałem, trzy szuflady. Żadnej rewelacji, 105 litrów, one lekko się teraz suwają, nie mają żadnych dodatkowych prowadnic mimo swojej szerokości, więc tutaj możemy się spodziewać przy dużym załadunku mogą troszeczkę ciężej chodzić. Lodówka również ma tak zwany system FreshControl. I ten system jest oczywiście poza naszymi ingerencjami. On ma regulować, dostosowywać temperaturę tak, aby wszystko w niej było odpowiednio świeże. I taki przykład, który jest ze strony również Boscha, kiedy wsadzimy lody do zamrażarki, one nie powinny być jakoś super twarde, ani nie powinny się rozpuścić. Czyli tutaj jak najbardziej, jeśli to działa, i to jest właśnie pytanie do Was, czy ta funkcja odpowiednio działa, jeśli tak, to to jest super rozwiązanie, ponieważ często mamy te problemy, jeśli wsadzimy lody do zamrażarki, wyjmujemy je bardzo twarde lub jeśli do chłodziarki, one nam się automatycznie roztopią, więc ta funkcja jak najbardziej na duży plus. Myślę, że więcej już tutaj nie można powiedzieć. Pełną dozę funkcjonalności jak najbardziej przedstawiłem. Przejdźmy do podsumowania. Plusy lodówki. Duża pojemna chłodziarka. Dodatkowo system no-frost, system FreshControl, jeśli działa on tak jak zapewnia producent, to jest bardzo dużym plusem. Super chłodzenie, super mrożenie, dwa fajne rozwiązania, kiedy rzeczywiście robimy te zakupy, wsadzamy, wkładamy do zamrażarki, chłodziarki, żeby ono było odpowiednio wychłodzone, żeby nie zmieniała zbyt dużej temperatury po włożeniu tych rzeczy ciepłych, można powiedzieć. Również duże plusy. System MultiAirflow to jest w każdej, więc tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Dodatkowo dodam, że plusem są dwa oddzielne obiegi powietrza. Oddzielna chłodziarka, oddzielnie na zamrażarkę. Mamy oczywiście jeden kompresor. Minusem. Teraz przejdźmy do minusów. Przede wszystkim mały zamrażalnik, nie do końca działająca ta powłoka AntiFingerprint. Dla mnie minusem jest wyświetlacz, bo on jest w ogóle niepotrzebny. Jeśli komuś się podoba, no to tutaj już można polemizować tak lub nie. Co jeszcze będzie minusem? Myślę, że tak samo ten system FreshControl. Jeśli nie działa, to kompletna porażka, minus, bo jednak ta lodówka jest w cenie około 3000 w górę. Więc jeśli producent wkłada takie systemy, one powinny działać. To nie jest mały pieniądz na lodówkę. Więc Myślę, że to wszystko. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, chcecie następne, zasubskrybujcie kanał, chcecie coś więcej się dowiedzieć, chcecie, żebym jakieś inne informacje umieszczał w filmikach, napiszcie w komentarzach. Dzięki, cześć!